Lewy cztery plus. Do prawy dwa minus. Przez most osiemdziesiąt. Dostań do lewy trzy plus przez szczyt pięćdziesiąt. Szczytem lewy cztery przy.
Przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim, żeby dokładnie tak jak powiedziałeś, osiągnąć metę. Trzeci start i dwa pierwsze z przyczyn technicznych nieukończone. Dlatego bardzo się cieszę, że, że dotarliśmy w końcu na metę. Przy okazji z Radkiem uzyskaliśmy bardzo dobry wynik.
Było bardzo fajnie, było bardzo ciężko. Nie było ślisko, rajd był bardzo trudny, techniczny. Do ostatniego odcinka myśleliśmy, że uda się nam załapać do pierwszej trójki w generalce, no niestety.
Bardzo się z tego cieszymy, że dwa auta dotarły na metę, bo to jest pierwszy nasz występ w tym sezonie, gdzie zameldowały się dwa auta. Jeśli chodzi o nasz występ, jesteśmy trochę... Występ był dobry, tylko przespaliśmy pierwszy odcinek, co trochę potem wybiło nas z rytmu.
Myślę, że najtrudniejsze są ślepe szczyty, po prostu za którymi nic nie widać. I to jest takie wyzwanie, żeby to dobrze opisać, bo jeżeli mamy pewne notatki, no to wtedy jesteśmy w stanie przejechać to naprawdę szybko. Myślę, że to jest główne wyzwanie. No i też kręte te O S-y, nie ma takich polskich typowych szerokich partii. Co jest fajne, to jest to, że jest w miarę równo.